Co powiecie na to, że polscy medaliści olimpijscy dostaną krypto w ramach nagrody? To się będzie działo. Polski Komitet Olimpijski znalazł nowego generalnego sponsora. Nie Orlen, nie InPost. Zondacrypto, czyli największa licencjonowana giełda krypto w Polsce. To jest historia o rekordowej kasie dla sportowców, innowacyjnych tokenach i zaginionym polskim królu krypto. Zaczynamy. Na początek, co to jest Zondacrypto? To jest gigant na polskim rynku. Giełda powstała ponad jedenaście lat temu i ma licencję w kilku krajach, na przykład we Włoszech czy na Cyprze. A prezesem jest Przemysław Kral, który mówi bezpośrednio, że partnerstwo z P K O L-em to jest po prostu ukoronowanie ich starań w polskim sporcie. Dlatego, że z... I nie rzuca słów na wiatr, dlatego że Zondacrypto od lat wspiera sportowców. Jest sponsorem Tour de Pologne, Lechii Gdańsk, Rakowa Częstochowa, wydaje mi się też, że również Juventusu Turyn, a na pewno Wojciecha Szczęsnego i polskich kolarek. A więc umowa jest ważna do Igrzysk w Los Angeles w dwudziestym ósmym roku. Zonda została sponsorem generalnym, ale również oficjalną giełdą krypto polskiej reprezentacji. To brzmi naprawdę abstrakcyjnie, ale rzeczywiście polska reprezentacja od dzisiaj ma oficjalną giełdę krypto. I to nie koniec. P K O L sprzedał nazwę do swojego budynku w Warszawie. Dobrze słyszycie, teraz siedziba P K O L-u nad Wisłostradą nazywać się będzie Zondacrypto Centrum Olimpijskie. A prezes komitetu Radosław Piesiewicz tłumaczy prosto. P K O L nie dostaje ani grosza z budżetu państwa, więc takie wsparcie od prywatnego sponsora jest kluczowe. No dobra, ale teraz konkrety. Dzięki Zondzie polscy sportowcy dostaną rekordowe premie za medale na zimowych igrzyskach w Mediolanie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Spójrzcie na to. Za złoto pół miliona złotych. Ale uwaga, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w gotówce, a drugie dwieście pięćdziesiąt tysięcy w tokenach Z N D. Za srebro macie czterysta tysięcy, ale połowa jest w złotówkach, a połowa jest w tokenach Z N D. I za brąz macie trzysta tysięcy dokładnie w ten sam sposób. Ale po raz pierwszy nagrody finansowe dostaną również zawodnicy, którzy zajmą miejsca od czwartego do ósmego. Jeżeli nie znacie tokena Z N D, to natywny token właśnie tej giełdy krypto. To jest token użytkowy, którym możecie płacić, obniżać prowizję na giełdzie, nawet kupić bilet na przykład na mecz Rakowa Częstochowa. Ale co jest najważniejsze, token wreszcie wystrzelił. Zobaczcie, od dziewiętnastego października w jedną dobę, czy tam w sześć godzin zyskał trzydzieści siedem procent, ale w skali od dołka do góry mamy dzisiaj wzrost o ponad trzydzieści procent. Aktualnie token kosztuje dziewiętnaście centów. No niestety od A T H Czyli od jednego dolara dziesięciu centów jest aż osiemdziesiąt dwa procent w dół, ale co ciekawe ma wbudowany mechanizm spalania, co oznacza, że z czasem tokenów ma być mniej, a ich wartość powinna rosnąć i to się nazywa oczywiście deflacja. Warto jednak zaznaczyć, że aktualnie w obiegu jest około troszeczkę więcej niż dziesięć procent wszystkich tokenów. No i wisienka na torcie. P K O L i zondacrypto wprowadzają też pierwszy w historii token olimpijski Team P L z tickerem T M P L. Ma on być super transparentny dzięki smart kontraktom. Kasa z niego pójdzie na wsparcie młodych talentów, sportowców po kontuzjach i na przykład mam, które pójdą na urlop macierzyński. I to jest, jak sam powiedział prezes Piesiewicz, prawdziwa bomba. Planowane jest też zaoferowanie fanom wyjątkowych możliwości, takich jak na przykład głosowanie w ważnych sprawach, zdobycie ekskluzywnych gadżetów reprezentacji, dostęp do wydarzeń V I P-owskich. I niewątpliwie ten innowacyjny związek to mieszanka nowoczesności, sportu, ale też niestety poważnych skandali. A więc prezes Radosław Piesiewicz, szef P K O L-u, ma na karku gigantyczne zarzuty. Wiecie, co się działo? Medaliści z Paryża czekali na obiecane premie ponad pół roku. Dlaczego? Bo rzekomo pieniędzy w kasie P K O L-u nie było, a okazało się, że były, ale na prywatnych kontach Piesiewicza. Druga afera jest zdecydowanie bardziej złożona. To jest historia sponsora, czyli giełdy Zonda. Pamiętacie, że zondacrypto to jest rebranding giełdy BitBay? Założycielem i prezesem był Sylwester Suszek, ten, którego ochrzczono polskim królem kryptowalut. Afera jest gruba. Suszek zaginął bez śladu już prawie cztery lata temu. Zostawił po sobie fortunę liczoną w dziesiątkach milionów. Krypto, luksusowe apartamenty, samochody. Śledczy nieoficjalnie podejrzewają, że niestety nie żyje. Z cyfrowych danych Suszka wynika, że o wpływy na giełdzie brutalnie walczyły konkurujące ze sobą grupy. Jego siostra Nicole do dzisiaj walczy, bo twierdzi, że majątek brata przejęli nieznajomi ludzie. A więc mamy to. Innowacyjne wsparcie dla polskiego sportu. Ale za nim stoi giełda o tajemniczych korzeniach, której założyciel zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach, a to wszystko pod wodzą prezesa, który sam ma problem z transparentnością finansów. Grubo, co nie? Ale nie takie rzeczy działy się w krypto i nie takie rzeczy okazywały się niezwykłym sukcesem. No i dajcie znać, co wy na to, bo niewątpliwie to niesamowite newsy. Chcielibyście mieć wypłacaną nagrodę w tokenach Z N D? Piszcie w komentarzach, co myślicie. I na koniec, wracając na moment do świata inwestycji, mam dla Was przypominajkę, że jeśli lubicie tokeny kupowane w przedsprzedaży, to zostały cztery dni i dwadzieścia dwie godziny na zakup natywnego tokena trading bota Snorter. I więc jeżeli chcecie, linka znajdziecie w opisie filmu. Jeśli myślicie o wejściu w nowy, obiecujący projekt, to jest dosłownie ostatni dzwonek. Dzięki, że byliście ze mną, dajcie suba i widzimy się w następnym odcinku.